Halo, halo, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku z Left four Dead dwa. Jest ze mną oczywiście w grze Adaś.
Siema, siema.
A w tle mamy Arka oraz Brączka.
Siemaneczko.
Yy, ogólnie zapraszam...
Cześć.
O Jezu, ty co żeś zrobił? Ogólnie zapraszam...
Otworzyłem drzwi.
Czyli tak.
Zapraszam do Adama już na sam początek, bo tam jak zobaczycie, dlaczego my się tutaj znaleźliśmy w ogóle, Karuzela śmierci, taka nowa misja nas czekała. Eee, no i jak sami widzicie, fajnie nawet teraz e, już jest napierdzielanka.
O, ile.
E, o, bardzo się seria wam spodobała, co mnie bardzo też to cieszy. No dobra, o.
Strzelanka nawalanka.
Jo. Ogólnie tutaj, jak sami widzicie, no trochę roboty już jest.
Napierdalanka.
Wszyscy się nagle na
Ja cię kręcę.
To, to jest taka, to jest taka strzelanka bardzo nawalanka.
headshoty na pojem.
Ty tak wiesz, idę się trzymać blisko ciebie, a czekaj, bo coś widziałem w tej stodole tutaj. Koło
Mówisz?
Górna, mój dostał serię w plecy.
Ty, coś jest, bo oni się na mnie rzucili.
Dobra, mołotowa mam i bombę. No i co z tego?
Co jest, kurna, weź, bo dostaniesz strzałka i... Boomer zwymiotował na mnie, no. Czemu nikt nie widzi?
A no to nie mówiłem, ja tu nie żygą.
Za, ty, zabiłem boomera po ciemności.
O Boże, dobra, bomba. Uwaga, uciekaj stamtąd, Adaś, bo one tam biegną.
Bu! Nie widzę.
Poczekaj, to wyjebie zaraz. Szybko wysiądź, chodź, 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 chodź.
Ty, zobacz, ty!
Dobra.
Czy widziałeś, że jakiegoś klauna zabiłem?
Nie, ale no ty no raczej wiesz, karuzela yy, tego śmierdzi.
Ja sobie muszę ten wyleczyć trochę rany, bo...
Karuzela śmierdzi, więc...
Bo tak mnie rozbili, że masakra.
O, bankomat, poczekaj, dwie dychy wypłacę.
No to weź mi też. Weź wypłać Brączkowi, żeby Left four Deada kupił.
<laughs> Adam, chcesz może watę cukrową?
Ech, nie, weź mówię, wypłać temu Brączkowi, żeby Left four Deada sobie kupił akurat.
Obrzygał mnie.
Jo.
Zobacz, jak cię opluł.
Ej, ogólnie to nie wiem, czy mnie będzie lepiej słychać, bo już tamten mikrofon to mi się chyba tak wykończył. Dzisiaj przepraszam za ten odcinek z trzynastki, yy, bo naprawdę lipnie mnie było słychać.
A?
I o kurde, ty, jakaś gra. Co to za gra? Będzie tu wyskakiwało coś? Ej, tu czas leci. Ej, spadamy stąd. Ej, dobra, rzucam bombę.
Ech, ja sobie postrzelam, ale nie, szkoda naboi tutaj, ty.
Cio, poczekaj, bombę rzucim. Nie, zostawcie, zostaw, nie, nie strzelaj, Terry Heal. Czy jak cię tam? Weź karabin myśliwski, co? Co? Gdzie?
Bo tu mamy karabin szturmowy. Ty. Szturmowy może być. M K mam! Jackie, Jackie! Ole, mam M K, teraz to będę napizgał.
O ja pierdzielę, teraz to ja mogę iść na rzeź, ty. Przepraszam! O kurna, gdzie on skoczył?
Którędy na Szczecin?
Nie, którędy tutaj, bo ja dzisiaj do cyrku chciałem, na osiemnastą piętnaście miałem. Córki nie brałem, bo nie chciała, mówię, ja się przejdę. Halo? Przepraszam, udzieli mi ktoś informacji? Nie? Nie za bardzo, przepraszam, to tutaj? A pani coś jest... O, butla z gazem! Czekaj ta.
Wszyscy idą do tego jebut.
Adam, ogólnie masz tam...
Dzięki.
Masz tam gdzieś coś, żeby wysadzić? Gdzieś?
Nie, już wysadziłem. Jęzora! Ej, o, Jęzor tu był. Wysadziłem Jęzora.
Czekaj, dobra.
Nie, no tutaj się nie opłaca, bo ja dopiero co tu wysadziłem wszystkich, więc...
Dobra, wchodzimy do tego bloku, tylko kurna, jak mi...
Którego?
<laughs> Dobrze, nie trafiłem. Wchodzimy tutaj, bo tu może być niezła jazda.
A, bo do tego. Nie wpadka jadka.
Dobra.
Jockey.
Jest okej. Co tu mam? Mam pistolet. Ja pierdziela jaka siekiera.
Weź o, dwie beretty mam.
Uciekaj. Poczekaj, bym rzucił ten, ale dobra, nie. O ja cię kręcę, co tu się dzieje, ty? Niby nie wiem, czy ta siekiera taka dobra.
Ty, co to było? Smoker, ty stanął przed tobą.
Coś...
A ten siekierą do niego.
Czemu oni teraz znowu na mnie chcą? Ja widzą, że nagrywam, czy co?
No, no.
Czekaj, ja sobie tabletki łyknę. Dobra. Krzychu?
Wyszedłem, wolałem do pewności. Mogę go? Dziękuję. Koktajl sobie wezmę, dawno nie piłem. Boomer zniszczony. <gasps> Zobacz, jaką mam maczetę.
Gdzie, Krzychu, jesteś?
Zobacz. Ej, patrz na mnie. Tu jest prawo. O, zobacz, jaką mam maczetę.
O Boże. Zostawiasz nią?
Beka. O, ja tu wejdę i ich roz...
Tylko strzel, nie, nie. Albo ty, to co, a to co to? A jakaś pompa, dobra, biorę pompę.
Zobacz, jak ja tam weszłem z maczetą.
Ej, bierz ten, ten, wiesz co, i rzucasz to przed sobą? Kurna.
Eee, bo tu jest ten... Czekaj, bo tu mamy ogień.
<gasps> Wyjebałem u siebie, ty, ja muszę szybko się uleczyć, bo zaraz umrę.
Czekaj. Czekaj, mamy ogień tutaj, nie przejdziemy z Rochelle. Rochelle, stój.
Czekaj, my tu na razie czekamy.
Stój.
Dobra, osiemdziesiąt procent, jedziesz. Ej, weź tam tą, tą butlę. Poczekaj, tu siekiera jest. Ogólnie mołotow. Bomba.
Bumbo!
Ej, Adam, wróćcie się i weźcie tu te bomby i mołotowy, bo nie mogę wszystkiego zabrać.
Nie mogę go.
Ja pier, serio?
Tu ogień spadamy. Spadamy, bo ogień. Ale chociaż jak wejdą, to się zabiją.
Dobra, weź ogólnie, pobrałeś?
Mołotowa miałem, ale... Tutaj coś jest jeszcze?
Dobra, nic. Ej, ta bomba jest lepsza chyba, wiesz? Biorę tą bombę.
O, bo ta bomba... Ty, bo Rochella.
Co jest?
Czy podniesie Rochelle?
Jak ją się podnosi? Chodź tu, mała.
No.
O kurwa, ty!
Chodź.
Ta gruba pani biegła.
Ła.
Bumber.
Bumber.
Bumber dumber.
Bumberstein! Bumber.
Ej, chodź tu, bo ona tu gdzieś szła. A tu jest.
Ty, w, nawet w tym, w żywopłotach są też, więc uważaj.
Może w Tojtoju też będą siedzieć. Ej, weź tą bacz.
Czekaj, nie wiem, którą broń brać. Dobra, biorę tą jednak.
Ej, bo boomer tu jest.
Gdzie?
Który raz z kolei już dzisiaj słyszę boomer tu jest. <laughs>
Super, super, żeś to zrobił, nie?
Cześć, stój Bolek.
No kurna, przejście żeś zatkał idealnie.
Poczekaj, może... Poczekaj na razie. Wejdź tutaj i może... Zobacz, idziesz górą teraz. Tak jak ja. I zobacz, oni tutaj nie przejdą, a ty z góry będziesz mógł ich atakować.
Boże. Dobra, wyjebało bało.
Ten, zobacz, tutaj idzie grubas z jedną grubą ręką.
Ty ją chyba wszedł tu.
Na sucho.
Rochelle, uważaj.
<laughs>
Suka, bliet.
Na chuj.
Chodzą wszędzie. Ty! Tu naszego ciągnie.
To jest typowa rzeź. Gdzie on jest?
Góra, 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 góra.
Сука, бля! Сука, бля! Я твою!
Nie żyje, dobra.
Ty, bo oni nam wchodzą tak to z góry. Ja to spadam stąd, bo jednak...
Kto tu nie żyje u nas?
Сука, бля!
Nie, wszyscy żyją.
Ja nawet ich uleczyć nie mogę, ty coś...
Блядь, сука!
No bo nie masz apteczki, to jak ich...
Jest apteczka. Chodź tu.
Блядь, сука!
Chodź tu, to cię uleczę.
Сука, блядь!
Czy ja też uleczę? Ko- kogo leczysz?
Ja tą dziewkę.
Dziepkę? O kurde, ja nie mam tej apteczki chyba. Kurna, się mam. <laughs> Mogę tylko go bombą potraktować.
Ty nie mów, że ja siebie uleczyłem, jak ja ją chciałem.
<laughs> To fajnie.
Kwas w chuj.
<laughs>
Trochę lipa. No dobra, Boluś, cikniemy za tobą.
Czekaj, dobra, stójcie. Szkoda amunicji.
Ej, poczekaj, rzucę bombę. A, no.
Nie, ja rzuciłem, nie rzucaj!
Adam, kurde, Bin Laden się znalazł.
Osama Bin Laden!
Allahu Akbar!
Allah Akbar!
<laughs> Allah Akbar!
Ej, jeszcze jedną, rzuć tam.
Ty...
Ale żeś zajebał bombę, Adam, o.
Jo, Adam, taką pulę zajebałeś?
Ej.
Ej, Adam, chodźcie, przejedziemy.
Pula nagród.
Ty.
Ja stąd spadam, mnie tu nie było. Ja jutro przyjdę.
Ty, ty. O, idzie.
Ja jutro przyjdę, naprawdę.
No.
Ty wyrwał asfalt. Rzucił we mnie asfaltem.
Wyjebie, zaraz, kurde. Ja już wiem, czemu dziury w polskich drogach takie są. Ja idę mu siekierę.
Ty, maczetą go wezmę. Ej. Ty, bo ja nie mam tak do pistoletu.
Jeszcze raz się czy pita.
Ty,
<laughs>
<laughs>
ty pomóż ta Rochelle, tylko Rochelle, wiesz o tym, ja też zdycham. A Eli zdech. Wiesz o tym?
Ja pierdzielę. Krzychu!
Eli zdech. Rochelle prawie zdycha, a ja nie mam nic oprócz maczety.
Tu jest ta snajperka. Weź ją.
Kurwa, to przejebane, nie lubię.
Eee, nie wiem, którędy mamy my iść teraz.
Tędy.
Czekaj, my stąd przyszliśmy. Dobra, idziemy tu. Ogólnie powinien być gdzieś zaraz resp, czy coś w tym stylu.
Piczy i się trochę wylało.
Dobra, idziemy, bo nie ma...
Ty, zobacz z tyłu! Bolek, cofaj się.
Czemu?
Zobacz, co się dzieje tutaj, jaka rzeźnia. Rochelle, uciekaj.
O kurwa, jest po nas, ty.
Dobrze sikierę miałem, nie?
Ja na razie czekam.
Się wkurwie, weźmie siekierę.
Wyjebie zaraz.
Jeszcze gdzieś coś tu jest?
Ej, szybko trzeba znaleźć tą. Do leczenia. osiem pro, osiem tych mam tylko.
Ty. Są wreszcie te.
Chodźcie. Coś tu mam. A nie jakaś pałka zjebana.
Weź granatnik. Granatnik jest.
Co?
Mam granatnik, tylko... Tylko nie granatnik to ja nie chcę, bo ja chcę... Wolałbym jednak e, M.
Ej, dobra, ja ogólnie to wiesz co ja bym wolał. Apteczkę.
Ja, apteczka leży na ziemi.
Gdzie?
Ty, jęzor jest!
Gdzie?
Wyszedł, już go zabiłem.
Ej, jaki kwas.
Defibrylator, a nie, ja wolę apteczkę.
Masz? Weź mi zajeb, wzrastu mi się polepszy może.
Defibrylator. To chodź, gdzie ty jesteś? Bo ja cię nie widzę.
Kurwa, jak mnie zabijesz. O, jest apteczka, zostaw ją.
Ej, chodź tu. To cię, to cię uleczę. Ej, no chodź tu.
No, pierdolnij mi.
Gdzie ty jesteś? Jak ja to mogę?
Nie wiem. Najedź na defibrylator i na mnie.
Ale nie mogę, nie wymagasz reanimacji. A, bo to reanimacja tylko.
<gasps> Leć tego, chodź, wrócimy się po niego.
Ty zarąbałeś mi apteczkę tak to. Ej, bo mi ktoś zabije mnie tak to.
Ej, musisz mnie podnieść. Szybko, bo biegną!
Spierdalaj.
Ja pierdolę! <laughs>
Podnieś towarzysza. Ty nie mogę, ty. Dobra, ja cię...
No i chuj, pizda od maciory tam.
Jak wlazł. Zabije mnie to samo. Ty, Rochelle Ellis nie żyje.
Ale nas wyjebali, nie?
Rachel powala. I Aboluś nie żyje, teraz tylko wszystko na mnie zostało. Dziękuję, ja też zdycham. Niestety zakończyliśmy żywot w tym momencie wszyscy.
Ale poszło.
Spierdalaj.
Zaczynamy od początku.
Spierdalaj stąd z pokoju już.
Nie gadaj.
No i chuj, bo jakiś strzelił.
Ja...
Zamknął drzwi przed nosem, dziękuję.
Ej, ogólnie, jak dojedziemy do tego momentu, nie? To włączymy kamerę i widzimy się ponownie. Ogólnie jesteśmy już dalej, przeszliśmy dość szybko, bo w ciągu, nie wiem, dwóch minut. Eee, o Boże, coś mi napierdala. Ej, byście może przyszli tu, czy nie za bardzo?
No tak średnio, bo tu mamy taką rzeźnię, że nie przejdziemy, bo nas będą od tyłu brać.
Aha, dobra, to ja cofam się tu.
Dobra. Ma ktoś apteczkę, bo ja jestem zdechły.
Gdzie? Szkoda czasu. Okej. Wyje...
Wyjebie zara.
Zestrzelcie go, bo ja bym tu podpalił.
Bum.
Dobra, podpaliłem tam, chwilę mamy spokoju.
Trochę schowałem.
Co my mamy tu? Jakieś bronie. Snajperka nie. Już wolę to.
Strzelba taktyczna. Tam ktoś jest za ogniem.
Czekaj, tu ogólnie tył przeczyszczę, bo oni wyskoczą.
Tak pokazuje nick.
Jak się to spali i lecimy. Na momencie.
Ty, ale kurde, ja zdycham, bo plus osiemnaście to trochę mało.
No ja też nie mam za dużo.
Uuu. Gębę.
To tam coś jest.
Dobra, ogólnie mamy chwilę spokoju, chwila spokoju, chodź.
Spalił się.
E, kwas. Kurde, plus jedenaście byłem. Ty ktoś tu jest?
No.
Broń jakaś.
No.
Mołotow. Jest i piła.
Gitara, ty. Może gitarą.
Jest apteczka, chcesz?
Piła.
Adam, chodź.
No.
Da się to jakoś wyrzucić?
Gdzie masz apteczkę? Daj mi. Nie, albo możesz mnie uleczyć.
Wyrzuciłem.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Nie, mam. Dobra, poczekaj, jak się ulecza?
Kliknij, przejedź myszką. O.
Dobra, leczenie towarzysza. Ale ci okład robię, kurwa, z młodych cycków, nie?
Medical. <laughs> Teraz lepiej.
Dobra. Ej, jak ciekawe, jakbym ci tak wyjebał, jak z tą butlą tak stoisz.
Hm.
Wyjebałem. <laughs>
Wyjebie zaraz.
Ty, gitara!
Hm.
Chłopiec z gitarą,
No dobra, i co teraz?
Hmm.
byłby dla mnie parą. Wyjebie tu. Ej, Mołotow tu jest, nie chcesz?
Ej, idą.
Nie.
Strzelamy!
Allah Akbar.
Dobra, pierdalajcie się, pierdalajcie się.
No.
Apteczki, ty! Apteczek peł, dwie. Bierz, Adam. Adam!
Albo nie.
Adam!
E, Witek. Czekaj, weź strzelbę bojową może. Dobra.
Go, go, go na dach.
Go, go Power Rangers.
Dobra, pierwszy wbijam.
Iść.
Chodzimy.
Z buta wjeżdżam.
Z buta.
Chodzimy i dajemy.
Z buta, z buta wjeżdżam.
Padaj, kurwa.
Dobra, bombę rzuca!
Strzałem.
Gdzie?
Tam. Poczekaj.
Dobra, chowamy się.
Ej, w dach, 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 dach!
Allah Akbar.
Dobra. Komunikacja z... O kurwa.
Komunikacja lepsza niż w C S-ie.
Dobra, wyjebało mu język.
Komunik.
Język mu. E, to jest ten clown rąbany.
Tak jest.
Down.
Zobacz, ile ich tam matka miała.
Dobra, piła spalinowa i jazda. Podnoś napie.
Piła, to się upiła.
Mówię, schowam się, to nie.
No. Kurde. Mądre to? Głupie.
Na górę! Zdziewki. Dawać tu kurwy. Biorę was. Na haksa. Do burdażu!
Pirat.
Ej, skoczył na mnie.
Gdzie?
Nie trafił.
Ahoj, piraci.
Hunter.
Chodźcie.
A ma.
Czekaj, Eli zdycha.
Ja idę z piłą tu. O Boże, no chodźcie tu.
Ja leczę towarzysza.
Cip, cip, cip. Hop, hop.
Ja leczę towarzysza, poczekaj chwilę. Oh yeah.
A, ha, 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 ha.
Dobra, ej.
Ej, złapał mnie, złapał, złapał, złapał! Krzyku!
Do dupę.
Dobiłem. A, broszel.
Zahaczył. Zahaczył.
To jest zjeżdżalnia! Zawsze na takich chciałem pozjeżdżać.
Zjeżdżaj.
Ej, chodź ta.
Ej, przebiegajmy to szybciej, bo my się za dużo tutaj stoimy, się czepita.
Teraz się kurwa czy pita.
Ej, gdzie ty jest? Tamten jak polas, ja chciałem na zjeżdżalnię chodzić.
Apteczki, apteczki, go, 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 o, witaminki. Dla chłopczyka i dziewczynki, chodźcie, wszystko jest, kurna. Do bólu.
Wszystko? Cała branża.
Witaminki, witamin.
Karabinek bojowy. Gdzie ty masz apteczkę?
Dobra, pobierzcie sobie wszystko.
E, gdzie masz?
Ej, Richelle, uleczyć cię?
Jest.
Jesteś, jesteś zdrowa chyba.
Dobra, to można też sobie wziąć.
Jesteś.
Dobra, ogólnie...
Tutaj nie ma.
Trzeba tu trochę teren obczyścić.
Tył, tyłów wroga nie ma.
Chyba jest czysto.
Ta pod, na dole jeszcze chyba. Tutaj jest ile ich.
O kurna, dziot. A zaraz ogólnie się pewnie wkurzą i będą tu skakać.
Ten. Na pewno. Clown na dole.
Gdzie go widzisz?
Down.
Bo ja jeszcze klauna nie widziałem, poczekaj. A przyszłem do teatru, do cyrku i kurde ten, klauna chciałem zobaczyć, jeszcze go nie widziałem.
A to... Joker ujeżdża... Ty widziałeś to było?
Co?
Joker.
Joker ujeżdża ten... Rochelle. Dziwnie to zabrzmiało.
Tak wyskoczyło?
No.
O kurwa!
Ile ich tu matka miała. Ale fajnie, jak oni tak chmarą wchodzą, to można ich
Ej, paliwo mi się kończy.
wyjebę drzwi.
Dobra.
O, ile ich matka miała.
Dobra, spadamy ty na dół.
Wchodzę na dół. Włącz prom, włącz prąd, by otworzyć bramę. Gdzie jest prąd?
Tutaj.
Pronto.
Ten.
Gdzie ta brama?
Tu.
O, na karuzelę!
U Adama.
Ale będzie bala jadka.
Ej, karuzela ruszyła już.
Allah Akbar.
A bez nas, kurna.
Logbar. Uwaga, bo to będzie ten.
Ej, no jak to na karuzelę, no!
Ej, what the... Będzie wpadka jadka.
Ty, bombsite. Ej, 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 z pomocy.
Wbijam na bombside'a.
W ułamku się strzał. Kolejny Adam padł.
Hm.
Dzięki.
Ty, bo może byś tak poczekał trochę chwilę, co?
W mych dłoniach babka.
Bo grubas nie...
Wbijam na klapka.
Dobra, chuj, chociaż tam ci te.
Ja tego grubasa nie mogę zabić, ty.
Przeżyjemy.
Oluś.
O, fajnie, fajnie wyszło, kurde, no jak widzicie tutaj, chociaż zobaczę teraz, zobaczycie z perspektywy, jak to jest. O ja pierdolę, Adam! Chyba nas zabili, o Boże! Adam, teraz czujesz się, jak jest to być gwałconym.
Nie, to tak, masakra.
Ja pierdolę, dwudziestu na Adama. Ten się już czołga, to znaczy...
Ej, ktoś mi pomaga.
Dobra,
Gangbang.
A Elis żyje, ty.
także to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę.
Nie, no serio?
Zapraszam do Adasia i trzymajcie się, cześć!
Na razie, trzymaj.
Cześć!